Siemano wam wszystkim, z tej strony Kawmiros. I witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z komiksowego Boba, czyli waszej ulubionej serii. Oczywiście zostawcie łapę w górę, my dzisiaj lecimy z kolejnymi levelami. Była długa przerwa, ale już lecimy, level 57 przed nami, więc łapa w górę. Proszę, zostaw łapkę w górę, bo nagrywam te filmy, ponieważ wyjeżdżam na PGA i zapas filmów musi być, więc łapa w górę, subskrypcja zostawiona, w komentarzu możesz napisać Jessica! Albo co tam chcecie. Dobra, spróbujmy z procy. Nie wiem, czy to zadziała, będziemy próbowali. Mamy jeszcze dużo leveli do przejścia, więc... No niestety, ubiliśmy naszego stworka i nie zadziałało to tak, jak myślałem. Więc jakby tak widzicie, że tutaj niestety w tym Bobie tak jest, że trzeba wybierać dobre wybory, bo jak się wybierze złe, to niestety złe rzeczy się dzieją. Oczywiście, dobra, spróbujmy złapać siatką nasz kapelusz. A właściwie to odstraszyć tego potwora, co ciekawe. Dobra, jak widzicie, oczywiście gram na moim tablecie, albo i tego nie widzicie. Tablet, kozak, super jest ten Samsung. Bardzo fajnie, wszystko ładnie widać. Dobra, drabina. Skoro to wtedy była odpowiedź powiedzmy po lewo, to teraz spróbujmy odpowiedź po prawo. I to w teorii powinno zadziałać. Tak jest! Oddawaj, mój kapelusz. Dobry, dobry Azor, co nie? Dobry tutaj piesek. Dobry nasz piesek. Ja już jestem, słuchajcie, wykończony, bo jest godzina 20 prawie. A ja to nagrywam specjalnie dla was Boba. No i Jessica wsiadła do DeLoreana, który jest zepsuty. I znając życie, to musimy użyć gwizdka. To jest totalnie nielogiczne, ale tak, zadziałało to. To jest niewiarygodne, ale to zadziałało. Ja w to nie mogę uwierzyć, że takie rzeczy tutaj się w tej grze dzieją, ale takie rzeczy w tej grze się dzieją, więc to jest taka historia. Jessica zadowolona, poziom oczywiście ukończony. Ja bym chciał wam tutaj pokazać. Pyk. Jessica przyleciała do tego miasta tutaj. Okej, dobra, dobra. Dobra, zróbmy tak, guzikiem. Wyszła bez szwanku, super. Chciałem wam pokazać, ile jest leveli, ale leveli jest naprawdę bardzo dużo. I myślę, że sporo zostało... O nie, to wieża 5G! <laughs> O, najgorzej. Dobra, co zrobi biedna Jessica? Jessica jest boomerem, więc potrzebuje tutaj czegoś ochronnego na głowę i to zadziałało. <laughs> O Jezu. Naprawdę w tej grze takie rzeczy się dzieją. W ogóle mam tam na tym kanale mnóstwo pomysłów na fajne serie, więc jeżeli byście chcieli, to jak najbardziej grappling hook. O nie, to nie był dobry pomysł, Jessica. Mam mnóstwo fajnych pomysłów na serię na tym kanale i będą się pojawiały te oczywiście serie, więc jakby zapraszam serdecznie do oglądania. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. To oczywiście pierwsza misja, wiadomo tutaj, musimy tutaj użyć przycisku, wiadomo.
Wybaczcie, że ja sobie będę tak popijał tą kawę i w ogóle na brodzie mam kawę, na wąsach. Sorry, jakby no. Takie uroki noszenia brody. Dobra, więc tak to wygląda. Ja tutaj nagrywam te odcinki na giga szybko, ale chcę skończyć tą serię z Bobem i w końcu zacząć jakieś fajniejsze serie, a naprawdę, nie mogę wam na razie zdradzić, ale pomysłów jest naprawdę dużo na tym kanale. Dobra, parasolka. Tym razem na pewno się uda. Ale jak ma to pomóc? Nie mam pojęcia. A, bo ona w dół chciała pójść. Myślałem, że ona musi się wydostać w górę. Okej, w ten sposób. Dobra, tap to start. Jessica, musisz szukać Boba, swojego ukochanego, który nie jest już porwany przez tentakle. To damy kotu. No ja bym dał kotu parówki. No nie zadziałało. Starałem się, ale jak widać kot nas tutaj troszeczkę przechytrzył, co ciekawe. Dobra, szukamy dalej Boba. Gdzie jest Bob? Motylek. I kot poleci za motylkiem. Tak jest. Na razie kocie, żegnamy kota i możemy przejść tutaj dalej. Pan policjant. Czy widział pan może mojego męża Boba? Właściwie chłopaka, bo oni chyba tak jakby chodzą ze sobą. Tak to przynajmniej wygląda tutaj z perspektywy mojej. Bob! Co ty robisz w śmietniku? Ej, dolarki czy but? Może but? Odrzuca jej. Aha. Wydaje mi się, że to nie jest Bob, tak przynajmniej tutaj z mojej perspektywy to wygląda, że to nie jest Bob. No thanks, spróbujemy jeszcze raz. Czy znowu będę musiał robić misję z kotem? Tak, będę musiał robić znowu misję z kotem. Siema, panie kocie. Po raz trzeci się tutaj chyba już widzimy. Masz tego motylka tutaj, proszę bardzo. I żegnamy pana kota. Dobra, jest policjant, wiadomo, czy widział pan Boba. I już przy trzeciej tutaj możliwości będziemy mieli od razu, będziemy wiedzieli, co już użyć, tak? Będziemy wiedzieli, co jest dobre tutaj. Dla Boba, właściwie dla fejkowego Boba, dużo dolarków. <laughs> To nie jest Bob. Cóż za niespodzianka, prawda? Oj, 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 Jessica tutaj. O nie! Uciekaj! Uciekła. Przeżyła jakimś cudem. Ale czy on będzie... Tak, będzie ją dalej gonił. Myszka czy drabina? Myszka. Próbujemy. Aha! Pokonany zostałeś. No i pięknie, pokonaliśmy tutaj chyba. To jest Jason z tego horroru? No nie, uwziął się na mnie. Dobra, piłka. To było głupie. <laughs> Ale to było głupie, nie wierzę w to po prostu, że to nie zadziałało. W sensie w tej grze, jakby sami widzicie, najgorsze możliwe scenariusze powinny w teorii zadziałać, a okazuje się, że ten najprostszy, ten jeden scenariusz, którego jesteśmy pewni, okazuje się, że nie, on też nie zadziała, bo czemu by nie. Dobra, masz tutaj patyk. Czy będzie bitwa na patyki? A, ona mu zrzuciła to, okej. Nie pomyślałbym, że tak się da, ale on będzie ją dalej ścigał, tak obstawiam. O nie! Pomysł.
Myszka Miki. Albo coś. To Batman! Ulala! Dalej, szukamy Boba. Okej, <laughs> wchodzimy do Myszmobilu. Tak chyba to się będzie nazywało. Myszmobil. W ogóle tutaj szalone nazwy, szalone nazwy widzę. Dobra, lecimy dalej. Jest Bob. Gdzie się ukrywa Bob? Musimy go znaleźć. Jest tentakl, więc jesteśmy blisko Boba. Dobra, grappling hook. Aha, żegnaj superbohaterze. Został pokonany, ale wstawaj, idziemy dalej. <laughs> Jakby totalnie nie miało to sensu, ale jak widzicie zadziałało, więc chyba git, tak mi się wydaje. Dobra, znowu tentakle atakują. Co ty jesteś w ogóle tutaj? Użyjmy drona. Nie był to najlepszy pomysł z tego co widzę. Dron to jednak nie było dobre rozwiązanie. Więc jakby, dobra, spróbujmy jeszcze raz. Po raz drugi próbujemy tą misję. Za każdym razem jak próbuję misję, to piję kawę. Zauważyliście to? Dobra, grappling hook to wiemy, że zadziała. Tu, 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 tu. Turu, turu, tu. Dobra, i tu już wiemy, że drony na pewno nie zadziałają. Tego jesteśmy w 100% pewien. Musi to być wiadro. I wtedy prąd porazi tentakla i tentakle ucieknie. W sensie macki, wiecie o co chodzi. Dobra, kolejna runda. To już tym razem musi się udać. Okno czy drzwi? Drzwi. Dobrze! Oknem pewnie jakbym chciał wejść, to by się coś stało, by się pewnie Jessica wywaliła albo jakieś inne dziwne rzeczy by się prawdopodobnie zaczęły dziać. Dobra, nieważne. Jessica przeżyła, to się liczy. Dobra, następna misja. Patrzcie, że tak patrzę w dół. Jak to w sumie na nagraniu widać, że patrzę w dół? Chyba tak. Bo patrzę po prostu na tablet, więc jakby nie mam tego przed monitorem. Dobra, pyk. Dobra, <laughs> gdzie jest Bob? My dalej szukamy Boba, słuchajcie. My dalej szukamy Boba. Samolocik. To już znamy na kota sposób. Jessica, jesteś głupia! Jessica, no dlaczego? Dobra, nieważne. Jessica, no naprawdę. Takie rzeczy. Takie rzeczy. Dobra, sprzedaj kopa. <gasps> Ten kot był tak naprawdę tentaklem. Uciekaj. Dobra, uciekła. Jessica żyje. O nie! Złapał ją. Dobra, polejmy to tym. Myślałem, że jej nogę spali, naprawdę. Ale ona spierdziela szybko. Dobra, boisz się myszy. Proszę, bój się myszy. Nie, mysza uciekła tym razem. Wow, ale ją potrząsnął! <laughs> Ale ją potrząsnął ten pan ośmiornica. Oh my god, dobra. Lecimy jeszcze raz. Oczywiście łyczek kawy musi być. Mhm. Kopiemy kota, chociaż nie powinno się kopać kota. Pamiętajcie, dzieci, które oglądają to, nie kopcie zwierzątek, bo to jest niefajne. Dobra, tu już wiemy, że butla. Standardowo butla musi zostać użyta. Dobra, i tym razem tutaj wybieramy gwizdek i zawołamy kogo? Naszego pieska pomocnika? Tak.
Aha, i ona się zmieniła w super Jessikę? Okej. Osłona. Nic to nie dało. <laughs> Nic to nie dało! Moja osłona, dobra, laserowe oczy. Dostał po głowie i jeszcze z piranii. Pięknie, udało się. Znowu muszę z tobą walczyć, dobra. Osłona tym razem. Tym razem zadziałało, okej, i wyrzuciło nas przez okno. Misja została, widzowie, ukończona. Tak miało być. Tak miało być, przysięgam. Dobra. Ognista pięść czy piorunkowa pięść? Wybierzmy może ognistą pięść. Zadziałało! Może obie by zadziałały, tego nie wiemy. Dobra. Policja czy parking? Parking? Nie wiem, co by zrobił policyjny samochód, ale jak widać, to po prostu nie zadziałało. I czy ja kliknąłem Save Her przez przypadek? Nie mam reklamy. Nie mogę obejrzeć. W sensie wyłączyłem jakby internet. Dobra, ognista pięść. Wyłączyłem internet, bo jakby te reklamy by się tutaj pojawiały dosłownie co rundę, więc stwierdziłem, że to nie ma sensu. Jessica, jaka ty silna jesteś, no kto by pomyślał. I potwór wypluł Boba. Jej, Bob żyje, a ona wróciła do normalności i na zawsze są razem. Udało się. Czy my przeszliśmy właśnie grę? Prawdopodobnie nie, bo jak sami widzicie 65 level i mamy tych leveli jeszcze, no tak obstawiam, że 4, 8, 16, 32, no tak jeszcze z 64 levele, czyli jesteśmy praktycznie, można powiedzieć, że w połowie gry. Dobra, lecimy dalej. Niezła historia się tutaj tworzy. Dobra, Jessica chce diamentowy naszyjnik. My jej damy śmietnikowy naszyjnik. Jest zadowolona. <laughs> Jest zadowolona. Ryba, ryba na sznurku. Hot dog. Dobra, Bob, weź to, bo się poparzysz, debilu jeden. Okej, dobra, udało się. Pewnie jakby wziął tak, to by się coś stało i by prawdopodobnie Bob się poparzył. Tak obstawiam, że tak by się to musiało skończyć. Dobra, mamy dziurę. Bumerang czy przycisk? Głupie to będzie, ale weźmy bumerang. Trzy dobre odpowiedzi, widzowie. Trzy dobre odpowiedzi trafiłem. Jestem dobry w tą grę. Dobrze. Mamy tutaj samochód, którym sobie jedziemy. Zatrzymani przez policję. Użyjmy tego.
Dobrze, dzień dobry panie bohaterze. Zadziałało, pięknie. Dziura. Grappling hook czy sprężynowe koła? Sprężynowe koła. Zadziałało! Ej, jestem coraz lepszy w tą grę. Uwaga, teraz namyślam się. Takie koła weźmy. I zadziałało. Wszystkie poziomy udało mi się ukończyć znowu bezbłędnie. Jestem po prostu dobry w tą grę. Dobrze, tak więc Bob oraz Jessica wrócili do domu. <laughs> Naprawdę to nie zadziałało. No dobra, nie zadziałało, to nie zadziałało. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Jest pięknie, dobra, okej, weźmy teraz tak może rybę zwykłą. Co się teraz stanie? Dobra, zjadł rybę i dał jemu, dobra. Czyli zadowolona i Jessica, i małpeczka też zadowolona. Nie wiem, czemu ta małpa jakby lubi takie rzeczy jak ta ryba. Kopnij kamień nad kamieniem, nad kamieniem. Szedł, to nie był kamień. No widzicie, niektórych rzeczy w tej grze naprawdę nie da się przewidzieć. Gdybym wiedział, że to nie jest kamień, to bym tak nie zrobił. To jakby logiczne, prawda? No. Dobra, zabieramy Jessica do naszej chaty. Yep. Standardowo tutaj bierzemy rybę. Małpeczka dostała rybkę, bardzo dobrze. Mamy kamień, który musimy kopnąć. Dostał kopa w dupsztala i lecimy. Dobra, pięknie. Co będzie na 68 poziomie? Weźmy perfumy. Okej, dobra, to były tygrysy. Dobrze. Udało się przejść? Udało się przejść, tak? Nie znamy tego złego zakończenia, no i w sumie dobrze. Bob i Jessica po ciężkiej podróży w końcu poszli sobie spać. Bob wstaje. I co Bob sobie myśli? Idę. Lodówa. Jest kurczak. Ej, jaki kurczak. Dobra. Będziemy musieli zrobić kurczaka, czy mi się wydaje? Tak, będziemy musieli zrobić kurczaka. Papryczkę? Zadziałało to. Nie wiem, nie mam pojęcia czemu, ale to zadziałało, widzowie. Weźmy sok. Okej. Okej, dobrze, to dobrze zrobiłem, dobrze zrobiłem. Jest Jessica, proszę bardzo, to kolacja dla ciebie. Smacznego. Nice! Ej, bardzo pięknie nam się udało tutaj ukończyć 69 level. Mamy teraz level chyba 70, o ile się nie mylę. Nie, teraz jest 69, okej. Dobra, co się wydarzy w 69 levelu legendarnym? No dobra, zajrzyjmy, co tam może być?
Mapa skarbów? Czyżby Bob tutaj wyruszał na kolejną przygodę? O nie, znowu ten tygrys. Masz piłkę? No, oczywiście. Bob zginął. Tak się kończy właśnie przygoda Boba. Żegnaj, panie Bobie. <laughs> Tak moglibyśmy tutaj powiedzieć, ale my mówimy nie. My mówimy, że Bob tutaj musi sobie poradzić. I spróbować jeszcze raz to przejść, oczywiście. To wiecie. Dobra. Okej. No dobra, mamy tą mapkę. To już mieliśmy w sumie. Mamy tygrysa, który bardzo chce nas tutaj zaatakować. Dajmy mu kłębuszek, no bo wiadomo. No, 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 o tak, pięknie. No i się bawi, dobrze. Okej. Pirat czy może silnik? To będzie głupie, ale to zadziała pewnie. Niestety, ale nie zadziałało. A myślałem, że zadziała. To co prawda trochę dziwne, ale tak to właśnie wygląda. Dobra. Okej, tap i zaczynamy. Jeszcze raz musimy to wszystko sobie tutaj przejść. Tak więc dobra, zaczynamy oczywiście od mapki. Łyczek kawy, wiadomo. Łyczek kawy musi być, widzowie. Dobra. Okej. Siema, mam dla ciebie super giga prezent. Możesz się tym pobawić, panie kocie. Giga prezent dla kota. Mhm. No i tutaj niestety musimy zostać piratem. Ale nie drogowym, takim piratem, wiecie. Piratem, który dmucha w żagiel. Jezu. Nie mam pytań co do tego, co do tych poziomów niektórych Boba. Dobra, na tym poziomie sobie zakończymy. Mamy fajny odcinek 17-minutowy, więc mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, to obejrzyjcie sobie ten film, który wyświetla się tu na ekranie, bo to jest też film ciekawy i fajny. I kliknij go, jakby teraz, widzu. I kończymy. Cześć!